Hej chłopaki, to Georgia z Georgia's Cakes, a dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić mój prosty biszkopt. Tyle osób prosi mnie o mój przepis, czy robię coś specjalnego, ale szczerze mówiąc to takie proste, podstawowe składniki, a to tylko metoda, którą zaraz Wam pokażę. Więc zaczynajmy. Do tego będziemy potrzebować dwieście pięćdziesiąt gramów masła. To jest masło bez soli, mamy dwieście pięćdziesiąt gramów cukru pudru, cztery jajka, które już zważyłam. Które to są dwieście gramów jajka, dwieście pięćdziesiąt gramów mąki samorosnącej i trochę miękkiego masła do wysmarowania formy do ciasta. Aby nadać ciastu smaku, dodajemy trochę ekstraktu waniliowego. Więc pierwszą rzeczą, którą zrobimy, jest rozpuszczenie masła. Więc mam tutaj patelnię i po prostu wrzucam całość do patelni. Ustawiam na małym ogniu, tylko aby się rozpuściło, nie może być za gorąco. Więc podczas gdy masło się topi, to dobry moment, aby wyłożyć formy do ciasta. Mam dwie formy do ciasta o średnicy sześciu cali i podzielimy mieszankę na obie. Teraz pokryję całe wnętrze dodatkowym masłem, które mam. Możesz użyć sprayu do smarowania, jeśli chcesz, po prostu uważam, że to lepiej przykleja papier. I będę smarować dno i wszystkie boki. Wybierz dobrą powłokę, aby papier dobrze przylegał. Więc mam najlepszy trik do wyłożenia formy do ciasta. Po prostu wezmę trochę papieru do pieczenia i chcesz uzyskać szerokość formy do ciasta, tak mniej więcej, to jest w porządku, a potem złożę. Więc stąd chcesz to złożyć na pół, a potem jeszcze raz na pół. I od tego środkowego punktu złóż to na pół w trójkąt i kolejny trójkąt i następnie chcesz przyciąć to do tego samego promienia. Forma do ciasta. I miejmy nadzieję, że otrzymasz dwie idealne okręgi. Jeśli są połączone, rozerwij je. Jak to było proste, prawda? Umieszczę to na dnie każdej formy do ciasta.
I powinno idealnie pasować. Teraz lubię obłożyć całą formę do pieczenia dodatkowym papierem. I moja teoria jest taka, że jeśli jakakolwiek część formy jest widoczna, ciasto do niej przyklei się. Więc naprawdę ważne jest, aby pokryć jak najwięcej formy. Użyję po prostu kilku nadmiarowych kawałków papieru i po prostu obłożę nim boki, więc jak widzisz, obie formy do pieczenia są ładnie wyłożone. Brak widocznych form, co jest świetne. Tymczasem moje masło zupełnie się roztopiło. Mm, nie doprowadziłam do wrzenia, ponieważ nie pozwoliłam, aby zbytnio się rozgrzało, więc zrobię tu mały trik, ponieważ nie chce mi się zmywać tylu misek, więc zostawię masło w garnku i dodam mój cukier puder. Od razu. I wymieszać to. I co powstanie, to gęsta pasta z masła i cukru. Więc kontynuuj mieszanie, aż wszystko się połączy. Jak widzisz, mamy gęstą pastę. I całe masło i cukier połączyły się ze sobą, a teraz możemy dodać jajka, ale zanim to zrobię, rozbełtam jajka widelcem, aby łatwiej się mieszały. Wymieszaj jajka. A najlepsze w tym jest to, że ponieważ nie użyliśmy metody kremowania, gdzie ubijasz razem masło i cukier, jajka się nie zwarzą. Mieszanka. I łatwiej się miesza, a nawet lepiej, możesz to zrobić wszystko ręcznie. Jajka są ładnie wymieszane, a ja dodam odrobinę ekstraktu waniliowego, który jest właściwie bardziej pastą. Myślę, że to intensyfikuje smak wanilii, więc to jest mniej więcej łyżeczka. Najlepsze w tym zabawnym przepisie jest to, że możesz nadać mu dowolny smak. E, możesz dodać trochę skórki cytrynowej, pomarańczowej, trochę kakao, ale zawsze używam bazy waniliowej, ponieważ uważam, że podkreśla to smak. Składniki są już wymieszane, teraz pora dodać mąkę. Zamiast przesiewać mąkę i robić bałagan, możesz od razu ją dodać. Używam mąki samorosnącej, ponieważ składnik podnoszący jest już idealnie wymieszany, więc po co miałabym dodawać swój własny, a także nie musisz jej przesiewać, ponieważ robiliśmy to tylko kiedyś, kiedy torby z mąką były wymieszane z Bóg wie czym jeszcze, co było w sklepie, a dzisiaj tego nie mamy, co jest szczęśliwe, więc może to od razu trafić tam i wymieszać. Ja po prostu delikatnie mieszam mąkę. Na początku, aby mąka była wymieszana, upewniłam się, że nie ma grudek. I widzisz, że masz tę piękną gładkość, konsystencję ciasta.
Teraz wleję to do formy. Jestem perfekcjonistką, więc teraz zważę mieszankę do formy. I jeśli moje obliczenia są poprawne, potrzebujesz czterysta siedemdziesiąt pięć gramów mieszanki w każdej formie. Ciasta są już w formach, równomiernie rozłożone. Zamierzam włożyć je do rozgrzanego wcześniej do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza piekarnika. Pieczenie zajmie około czterdzieści do czterdziestu pięciu minut. Podaję zakres czasu, ponieważ każdy piekarnik jest inny. Sprawdzam po trzydziestu pięciu minutach i obracam formy. Dobrze, więc są idealnie upieczone i można stwierdzić, że są w pełni ugotowane, ponieważ są równomiernie złocisto-brązowe. A kiedy je dotkniesz, odczujesz sprężystość, a w środku są twarde. Kieruję się instynktem piekarza. Można sprawdzać nożem, czy ciasto jest upieczone w środku, ale to nie zawsze działa, bo nadal zapada się w środku. Dlatego polegam na swoim instynkcie. Zostawię je w formach, aż ostygną na tyle, by móc bezpiecznie dotknąć rękami. Następnie wyjmę je do całkowitego ostygnięcia. Ze względu na ułożenie powinny łatwo się wysunąć i po prostu zdejmę cały papier, aby ciasto mogło oddychać. Jak widzisz, gąbki wyszły naprawdę ładnie, masz te naprawdę ładne, gładkie krawędzie dzięki temu, jak wyłożyliśmy formy. Możesz również zauważyć, że nie ma tam grudek masła, dzięki temu, jak roztopiliśmy masło. Mówię Ci, to jest przepis nie do zepsucia. Zawsze mi to wychodzi i możesz zrobić z tym, co tylko chcesz. Dodaj do tego smaku, udekoruj i chcę zobaczyć Twoje kreacje. Jeśli jeszcze mnie nie obserwujesz, zapraszam na Instagrama Georgia's Cakes. Upewnij się, że oznaczasz mnie, bo chcę zobaczyć wszystko, co tworzysz. Dzięki za obejrzenie mojego filmu na YouTube. Polubiajcie, komentujcie i subskrybujcie mój kanał, by być na bieżąco z najnowszymi filmami. Obserwujcie mnie na Instagramie Georgia's Cakes i oznaczajcie mnie w swoich kreacjach. Chętnie je zobaczę. Do następnego razu.